Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować whisky highball japońskie. Zapraszam. Japończycy ogólnie, ciekawa sprawa, lubią się bardzo w whisky i mają pełno zasad do tego, jak to pić, w czym podawać i tak dalej. Ja nieco pokażę, nie wszystko, ponieważ nie mam uprawnień na pełny japoński koktajl, ale co mogę, to pokażę. Do tego odcinka mam tutaj whisky japońską. Jest to Zenyai Abarata Josuke Kirigashi dun, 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 coś takiego. W każdym razie jest to blended whisky. Whisky ona przez Y, czyli taka typu szkockiego. Podobna. No i co? Robimy. Highball to jest, whisky highball to ogólnie w ogóle jakikolwiek koktajl, jakikolwiek alkohol z dopiskiem highball, no to znaczy po prostu, że dajemy ten alkohol, dopełniamy wodą w wysokiej szklance, lód i pijemy. No i ja tutaj zrobię po prostu whisky highballa, tylko z whisky japońską. Mam tutaj szklankę. Szklanka z takim bardzo z taką cienką, cienką ścianką, co sobie, to jest pierwsza rzecz ważna w Japonii. Cenią sobie szkło, które jest takie delikatne i według nich jeszcze powinno być schłodzone, że w ogóle w zamrażarce trzymają te szkła. Ja nie mam tyle miejsca w zamrażarce. Proszę wybaczyć. No i co? No i zaczynamy. <clears throat> Jiggler. Na początek dodaję, klasycznie dodaje się 2 uncje, czyli 60 ml whisky bezpośrednio do szklanki. Następnie mam tutaj kogoś, kogo Państwo jeszcze nie widzieli. Przedstawiam Państwu knagę lodową. Jest to długi lód. W Japonii używają czystego lodu, tego klarownego, którego wykonanie wymaga co najmniej gigantycznego zlewu, a ja tego nie mam. Ja mam mały zlew, więc ja takiego nie zrobiłem, to również transgresja z mojej strony. Taki lód umieszczam w naszej szklance. Od razu widać, że zajmuje dużo miejsca. Jak mi ktoś napisze, że tu jest w tym drinku sam lód, to oszaleję. To w następnym odcinku piję wodę, obiecuję. <clears throat> No i uzupełniam wodą. I teraz to w ogóle, <laughs> jakby mnie Japończycy widzieli, że dodaję do ich whisky muszyniane, to by się zesrali ze śmiechu chyba. Ale tak robię, bo tak mam pod ręką. Ważne, żeby była taka gazowata lekko. I dopełniam. <clears throat> Na koniec, dla lekkiego aromatu, półksiężyc cytrynowy. I oto jest mój japoński whisky highball. Spróbujmy.
Doskonałe. <clears throat> Highball to jest bardzo, bardzo fajny koktajl, gdyż jako że można by pomyśleć sobie, że to prawie taki Collins, ale różnica jest taka, że w Collinsie dodajemy inne rzeczy. Tutaj jest tylko alkohol i trochę wody, w zasadzie jest to nasz alkohol i rozcieńczony. Co jest bardzo fajne, kiedy chcemy się zapoznać z jakimś alkoholem. Jest dla nas za mocny, ale lubimy smak, no to wtedy jak najbardziej taki highball wejdzie. Bo, żebyście Państwo nie myśleli, jest to whisky tutaj czute, aż tyle tej wody nie dodałem. Dalej ma te swoje nuty, ale jest prostsze do wypicia. Przede wszystkim dobre, jeżeli Państwo chcą wypić więcej niż jedno takie na wieczór, bo wiadomo, jak sobie nalejemy po prostu alkoholu, no to wypada powoli sączyć. Ale takie możemy ładować, bo wchodzi gustownie. Jest to piękna sprawa, taki highball. <laughs> Jak tak sobie o tym myślę, to fakt, że to się pojawia dopiero teraz, to jest transgresja z mojej strony, bo możliwe, że jest to najprostszy koktajl do wykonania. No ale chuj, no i teraz się pojawiło, nie poradzę. W każdym razie już jest, więc koniecznie polecam sobie spróbować, jeśli macie jakiś alkohol, który tam u wujka na przykład gdzieś tam leży, jakaś fajna whisky, no to spróbujcie sobie takie myknąć. Polecam bardzo serdecznie. I jeszcze słowo powiem o siup japońskiej whisky. Jeżeli się Państwo zastanawiają, widzieli kiedyś Państwo na półce w Kauflandzie, myślą, czy kupić. Moja opinia jest taka. Czemu nie? Jest to no, whisky jak whisky, no to tak dużo różna nie jest od innych whisky. Wiadomo, że whisky od whisky jakieś tam różnią się po prostu takimi małymi szczegółami. Więc to już zależy od jakiej. Polecam sobie sprawdzić. Gdzieś zazwyczaj na tych whisky japońskich jest napisana jakaś nazwa, tak jak White Kakashi, czyli coś, co możecie wyszukać, żeby dowiedzieć się, czy jest dobre. Ogólnie, jeżeli pili Państwo szkocką kiedyś samą na przykład i lubią, to tak. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Nieuchwytny plus tego to jest, można by powiedzieć, że koktajl doskonały, gdyż <laughs> mamy tę naszą 60 alkoholu, a wchodzi tak gładziutko, że po prostu jest to niebezpieczna sprawa. Można sobie ten sam lód uzupełniać 10 razy. Kurwa, w ogóle no z nieba mi spadł ten koktajl. Że ja wcześniej o nim nie pomyślałem, ale Bóg mi świadkiem, że będę go montował mocno.